Dlaczego prokrastynujemy i jak z tym walczyć? Psychologiczne podłoże odkładania spraw na później. Prokrastynacja to zjawisko, które pozornie wygląda na lenistwo, ale pod powierzchnią skrywa dużo bardziej złożony krajobraz psychiczny. Wbrew pozorom, osoba prokrastynująca wcale nie chce nic nie robić. Ona bardzo często chce działać, tylko nie potrafi. I tu zaczyna się fascynujący psychologiczny labirynt, w którym emocje, przekonania i mechanizmy obronne tańczą walca z racjonalnymi planami. Prokrastynacja jako mechanizm obronny. Najczęściej prokrastynacja nie wynika z braku motywacji, lecz z potrzeby unikania dyskomfortu psychicznego. Załóżmy, że masz napisać ważny raport. Ale w twojej głowie wiruje myśl, to musi być perfekcyjne. Nie mogę zawieść. Włącza się mechanizm obronny, lęk przed oceną, przed porażką, przed ujawnieniem swoich słabości. Mózg, twój osobisty ochroniarz emocjonalny, wybiera strategię ucieczki. YouTube, kawa, nagłe sprzątanie mieszkania oto bezpieczne porty, w których można chwilowo zacumować, unikając burzy emocji związanej z zadaniem. Niektórzy badacze, np. dr Tim Pychył, podkreślają, że prokrastynacja to problem z regulacją emocji, a nie z zarządzaniem czasem. Mówiąc brutalnie, nie odkładasz dlatego, że masz zły kalendarz, tylko dlatego, że boisz się tego, co czujesz, gdy myślisz o zadaniu. Osobowość i skrypty myślowe. Ludzie neurotyczni, perfekcjoniści lub ci, którzy dorastali w domach z wysokimi wymaganiami, są bardziej podatni na prokrastynację. Ich wewnętrzny krytyk to tyran w garniturze, który z pozornym spokojem mówi, lepiej w ogóle nie zaczynaj, niż zrobić to źle. W takich przypadkach odkładanie zadań jest jak sabotaż sterowany przez lęk przed kompromitacją. U innych pojawia się wręcz odwrotny skrypt, bunt przeciw autorytetowi. Jeśli zadanie kojarzy się z obowiązkiem narzuconym z zewnątrz, mózg podświadomie mówi, nie będziesz mi mówił, co mam robić. Efekt? Odwlekasz nawet wtedy, gdy wiesz, że działasz na swoją niekorzyść. Biologia też dokłada swoje trzy grosze. Nie zapominajmy o neurobiologii. Główne skrzypce gra tu układ nagrody, dopamina. Prokrastynatorzy często mają większą wrażliwość na natychmiastową gratyfikację. Scrollowanie mediów społecznościowych? Mała porcja dopaminy teraz. Zrobienie trudnego projektu? Duża nagroda, ale dopiero za tydzień. Mózg nie lubi czekać. I głosuje za chipsami, nie za treningiem. Ciekawe badania wykazują też, że różnice w budowie ciała i kory przedczołowej, centrum decyzyjnego mózgu, mają wpływ na skłonność do odkładania spraw. U niektórych ludzi relacja między stresem a planowaniem działa słabiej, jakby ktoś wyłączył kierunkowskazy w środku burzy. Jak z tym walczyć, czyli jak zaprzyjaźnić się z przyszłym sobą?
Zacznijmy od dobrej wiadomości. Z prokrastynacją da się wygrać, choć nie przez bitwę na miecze, lecz przez dyplomację i cierpliwe przeprogramowanie. 1. Rozpoznaj emocje pod zadaniem. Zanim zaczniesz działać, zatrzymaj się i zapytaj, czego się boję? Co czuję na myśl o tym zadaniu? Często to lęk, wstyd, niepewność, a nie samo zadanie są tym, co paraliżuje. Uświadomienie sobie emocji to pierwszy krok do ich oswojenia. Drugie, zacznij małymi krokami, efekt Zeigarnik w akcji. Ludzki mózg nie lubi niedokończonych spraw, to znane zjawisko Zeigarnik. Gdy tylko zaczniesz, nawet minimalnie, umysł zaczyna dopiekać, żeby to dokończyć. Więc nie planuj napisania całego eseju. Zamiast tego powiedz sobie, otworzę plik i napiszę jedno zdanie. Mało? Może. Ale od czegoś trzeba zacząć. Trzecie, używaj strategii drugiego ja. Wyobraź sobie przyszłego siebie, tego, który już wykonał zadanie. Jak się czuje? Jakie ma korzyści? Ta technika wzmacnia tak zwany self-continuity, czyli poczucie, że twoje przyszłe ja to nie ktoś obcy, tylko ty, tylko z lepszym humorem. Czwarte, zastąp krytykę ciekawością. Zamiast wewnętrznego monologu jestem beznadziejny, znowu nie zrobiłem tego, spróbuj, ciekawe, dlaczego dziś znowu tego nie zrobiłem. Co się za tym kryje? Taka postawa nie tylko redukuje napięcie, ale otwiera drogę do zmiany. Piąte, STW zamknięte RZ środowisko, które działa za ciebie. Jeśli wiesz, że telefon cię kusi, wyłącz go. Jeśli nie jesteś w stanie się zmobilizować do działania samemu, idź do kawiarni, gdzie inni pracują. Mózg lubi naśladować. Twórz rytuały, które wyprzedzają twoje słabości. To nie słabość. To strategia. I jeszcze jedno, wybacz sobie. Nie traktuj prokrastynacji jak wroga. To raczej sfrustrowany sygnał, że coś w twoim systemie działania wymaga czułej kalibracji. Jeśli się potykasz, trudno. Zmienianie nawyków to nie sprint, tylko taniec z własną psychiką. Bywa niezdarny, ale z czasem można się w nim odnaleźć.